Witajcie bardzo serdecznie, widzowie. Pewnie spytać, jak tam u mnie zdrowie. Może być, jest lepiej niż było, ale i tak raczej prędko na szlak nie wrócę. 11 sierpnia 2017 przez Polskę przeszła najsilniejsza nawałnica od blisko 100 lat. Nawałnica ta poniszczyła wszystko praktycznie na swojej drodze. Pogoda była tak nieprzewidywalna, że po prostu było gorąco tego dnia. Ja nie wiedziałem, że będzie silna burza i nie byłem jeszcze wprawionym łowcą burz, bo w 2016 roku wprawdzie z kumplem sobie działaliśmy tak hobbystycznie, że sobie po prostu patrzymy, o grzmi, o burza idzie, o, a wyjdziemy na dwór i tak sobie spontanicznie popatrzymy na wyładowania. Tak, o bo o. Bo ja się zacząłem interesować tak głównie dopiero od 2018 roku i zacząłem działać w terenie, więc no. Początkowo tylko nagrywając na Facebooka i robiąc foty. No. Wracając, 2017 rok był rokiem przełomowym dla mnie i dla innych łowców burz, którzy dopiero zaczęli swoją przygodę z burzami. Jednak było czuć za dnia duchotę, wieczorem było parno. Sąsiedzi mi mówili, że przejdzie burza taka jak zawsze, bo zawsze widzowie nas do tej pory burze omijały lub przychodziły takie klasyczne, że popadało, popadało, pogrzmiało i poszło. Nie, nie, nie. Nic bardziej mylnego. Zaczęło się błyskać jak jasna cholera, przepraszam za przekleństwo widzowie, bo wiem, że ktoś obejrzy mój film. Zaczęło się błyskać, co sekundę był błysk, błysk, nie grzmiało o dziwo. Błyskało się, jakby był dzień. Pamiętam ten dzień, bo <clears throat> widziałem po prostu, bo z kumplem zaczęliśmy szybko ogarniać u niego kurnik. Szybko u mnie pomógł mi ogarnąć kwiaty. Ogarnialiśmy wszystko, zabezpieczaliśmy, żeby po prostu wiatr nie porwał. I do domów. Babcia pomogła wyjść po prostu ze świętej pamięci dziadkiem, zobaczyć oględziny garażu sąsiadów, który zwiało, i pomóc pozbierać części. Ale tak naprawdę zniszczenia odkrył tylko poranek. Poranek odkrył zniszczenia, jakich nie spodziewał się nikt. Dzień 12 sierpnia odkrył masę zniszczeń, masę gałęzi, masę kabli, wszystkiego. Generalnie cześć pamięci tych, którzy umarli w tej nawałnicy.
Ona odcisnęła i będzie odciskała pewnie piętno na tych, co ją przeżyli od Dolnego Śląska po Pomorze, zwłaszcza w pasie Wielkopolska, Kujawy i Pomorze, bo po pierwsze tam narozrabiała najbardziej oraz tam najwięcej osób po prostu zginęło lub zostało rannych. Generalnie nie jestem w stanie wam doprecyzować, czy w tej nawałnicy z 2011 sierpnia 2017 była trąba powietrzna. Niektórzy sugerują, że była, inni sugerują, że nie była. Jeszcze inni sugerują, że to był zwykły wiatr prostoliniowy. Tego już nie stwierdzimy. Na ten moment wiadomo tylko tyle, że był wiatr prostoliniowy z tak zwanym downburstem. A czym jest downburst? Wypadałoby wyjaśnić widzowie, czym jest downburst. Downburst to jest silny podmuch wiatru, zwykle w <clears throat> burzach wielokomórkowych, ale może się zdarzyć również w burzach superkomórkowych. To jest nagły przypływ powietrza od góry do dołu, czyli downburst to taki pęd powietrza, który po prostu boostuje porywy. Jak masz <clears throat> wiatr na linii szkwału do 80-90, to downburst niekiedy powoduje porywy do 120-140 na godzinę, a w skrajnych przypadkach ponad. <clears throat> No i ten skrajny przypadek niestety się wydarzył. Bowiem 11 sierpnia w większości kraju od Kujaw przez Pomorze po Elbląg porywy przekraczały oficjalnie 120-140, ale nieoficjalnie, widzowie, mówi się, że w sierpniu 2017 w efekcie superkomórki burzowej bądź po prostu silnych downburstów punktowo porywy mogą przekroczyć 170 na godzinę. Widzowie, co ja mogę wam powiedzieć? Generalnie 1. Nigdy nie lekceważcie prognoz, nawet jak ktoś wam spami. Ludzie, łowcy burz ostrzegają, starają was się ostrzec. Przed ulewami ostrzegli łowcy burz trafnie, bo większość z nich już ostrzegała na swoich materiałach wideo od poniedziałku, <clears throat> że będą ulewy. Ja też przeglądałem modele numeryczne i także starałem się informować na bieżąco. Nie zawsze się dałem, bo mam kontuzję stawu skokowego, więc nie siedzę tyle przy kompie już, żeby nie nadwyrężać go jeszcze bardziej niż już mam. Dlaczego nie było prognozy wczoraj? Bo wczoraj byłem rano na rentgenie, a potem praktycznie cały dzień leżałem z okładem chłodzącym albo leżałem, żeby odciążyć staw skokowy. Przepraszam was, widzowie, za to. Wyleczę staw skokowy do końca, pojawi się więcej filmów. Pozdrawiam. No i co? Jaki jest wniosek z poprzednich lat, jak i tego roku?
Ech, prognozy prognozami, a pogoda i tak swoje. Na Kujawach miało spaść ponad 100 litrów, na szczęście nie, ale niestety najgorsza sytuacja jest na Dolnym Śląsku, Opolskim, częściowo Małopolskim. Jeśli jacyś widzowie są z Małopolski itp. Itd., możecie nadsyłać materiały, jak u was wygląda sytuacja. I trzymajcie się tam, bo tam sytuacja jest tragiczna. Mam nadzieję, że ludzie wyciągną z tego wnioski. 2015 derecho, 2017 był echo derecho, powodzie 1997, 2010 i ten rok, gradobicia, trąby powietrzne, downbursty, niszczące układy wielokomórkowe, w tym było echo. Ludzie, naprawdę wyciągnijcie z tego wnioski, bo niedługo może być za późno. Jeśli ktoś z was będzie dalej na moim kanale, czy na moich wpisach, czy wpisach łowców narzekał, że u niego nic nie było, u nas nie padało, cieszcie się, bo w tym roku akurat burze, jeśli są, to są głównie stacjonarne albo wiatrowe. Sam się przekonałem na własnej skórze w tym roku, bo 20 lipca złamało 4 gałęzie. Ludzie, ominie was burza, ominie was najgorsze. Cieszcie się, bo wtedy przynajmniej nie stracicie dobrobytu życia, dobytku życia, ani nie stracicie w ogóle życia. Prognozy prognozami, ale uważajcie na siebie i nigdy, powtarzam jeszcze raz, nigdy nie lekceważcie żadnych prognoz. Bo kiedyś wam to się odbije, jeszcze przyjdzie burza i wam wszystko zniszczy. I po co to? U mnie w 2017 poniszczyło tak, że przez 2 tygodnie nie było, około 2 tygodnie nie było prądu, a około 3 tygodnie internetu. Przez co na moim Facebooku nie pojawiały się materiały, bo nie miałem jak. <laughs> Ale pierwsze co zrobiliśmy, to wyszliśmy z kumplem zobaczyć po wiosce zniszczenia. Byłem w Potulicach, w Występie, w Paterku zobaczyć, w Nakle. Ludzie, opamiętajcie się i nie piszcie, że łowcy burz spamią, bo oni chcą uratować ci dupę za przeproszeniem. Ja jestem łowcą burz, ale nie aż takim, aczkolwiek udostępniam ostrzeżenia, nagrywam materiały i działam ostrożnie w terenie. Porada dla was, jak ktoś z was chce działać w terenie, to działajcie ostrożnie i lepiej, żeby jak ktoś ma od 16 do 18 lat, żeby ktoś doświadczony z wami był. Bo ja też jak miałem 18 lat i zaczynałem łowienie burz, to prawie skończyliśmy z kumplem żywot, bo piorun pierdyknął 200 metrów od nas, jak nie patrzyliśmy. Sam po dziś dzień, mimo tego, że mam 22 lata, widzowie, po dziś dzień mam stracha, jak piorun walnie 150-200 metrów ode mnie. Bo to jest taka adrenalina, że jak jesteś w bezpiecznym miejscu, blisko budynków nagrywasz, czy w aucie jesteś bezpiecznie. Jak nagrywasz solo w terenie, <laughs> to jak walnie blisko, to znak, żebyś spierniczał.
Podobało się? Zostaw coś po sobie. Dzięki.